Cześć, witajcie, tutaj ponownie Green, a dzisiaj mam dla Was do zaproponowania, myślę, ciekawą zabawę na rozruszanie Waszych szarych komórek i pobudzanie Waszej kreatywności. Będzie w niej chodziło o to, aby wymyślić jak najciekawszy, najzabawniejszy komentarz i umieścić go pod filmikiem, który właśnie oglądacie. Macie na to czas do 10 października bieżącego roku. Komentarz z największą ilością łapek w górę. Autor tego komentarza otrzyma ode mnie 25 tysięcy monet w grze FIFA 15 w trybie FUT. Myślę, że nie jest to nic trudnego wymyślić jakiś taki ciekawy i zabawny komentarz, więc myślę, że trochę ich się pojawi. A autor na pewno będzie zadowolony z takiej sumy. A teraz może chwilę wyjaśnienia, jak wypłacę wam te monety. A wypłacę je w dosyć prosty sposób, że po prostu zwycięzca w piątek wystawi kartę, obojętnie jaką, najlepiej jakąś brązową czy jakąś słabą, której nie potrzebujecie. Wystawi ją na licytację za 26,5 tysiąca na kup teraz. Ja ją kupię i autor otrzyma wtedy ode mnie 25 tysięcy. Więc życzę wszystkim powodzenia, piszcie jak najciekawsze komentarze, łapkujcie się nawzajem, no i cóż, każdy ma szansę wygrać, niech wygra najlepszy komentarz. Trzymajcie się i do usłyszenia w piątek w kolejnym odcinku Zgarnij 25 tysięcy.
Zatrzymać ich kroku, ale już w tej chwili zaczyna się pogrom. Odbiła się jeszcze po drodze od słupka, ale najważniejsze, że wpadła do bramki.
Spójrzmy w powtórce, jak pięknie skończył głową tę akcję.
W powietrzu jest za mocny dla rywali. Widać, że ćwiczyli takie zagranie na treningach.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Się jeszcze bardziej od rywali.
Bezlitośnie wykorzystują dzisiaj każdy ich błąd.
No dobrze, obejrzyjmy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta.
Ależ precyzyjnie posłał tę piłkę w dolny róg bramki.
Zaowocowało zdobyciem gola.
Świetnie, naprawdę świetnie wykonany ten stały fragment gry. Spojrzał, gdzie jest bramkarz, przymierzył i mamy gola.
No, doskonale przygotował sobie to kopnięcie. Spójrzmy na to z innego kąta.